Poznaliśmy wyniki finansowe kanału Zero za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Nie jest to co prawda spółka giełdowa, publiczna, ale Krzysztof Stanowski tak czy inaczej parametrami się pochwalił, no bo było się czym pochwalić. Łączne przychody to ponad dwadzieścia sześć milionów złotych, z czego sześć i cztery miliona to AdSense, czyli pieniądze, które płaci YouTube za to, że widzowie odtwarzają materiały, a około dwadzieścia milionów to przychody z tytułu umów ze sponsorami. Koszty niecałe dwadzieścia milionów, co da EBITDA na poziomie niecałych sześciu milionów złotych za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Największe przychody z odcinka o Karolinie Derpieński to jakieś sto trzydzieści czterdzieści tysięcy złotych, z dogrywki dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Zobaczcie, jeden odcinek i takie pieniądze. Kadra pracownica, pracownicza sto dziesięć osób na koniec roku. Spore wynagrodzenia, wynagrodzenia duże, ale pracowników brakuje i Krzysztof Stanowski narzeka na to, że no, ciężko znaleźć dobrych dziennikarzy, którzy przyciągaliby uwagę odbiorcy i mimo że mógłby taką osobę ozłocić, to po prostu takich osób tutaj brakuje. Była oczywiście reklama konferencji, wydarzenia, które będzie w lutym, organizowanej przez Kanał Zero. Tam ponoć tysiąc dwieście osób kupiło swoje bilety, najdroższe, nie wiadomo po ile, super V I P-y, natomiast V I P-y po pięć tysięcy, a te tańsze po odpowiednio tysiąc sześćset i trzysta złotych. To też w ramach takiej ciekawostki można sobie te bilety oczywiście kupić. Tak myślę, co jeszcze ciekawego tam było powiedziane. Wynagrodzenia dla pracowników to niektórzy od materiału, niektórzy mają dodatkowo jeszcze udział w przychodach z danego odcinka, żeby motywować właśnie się wzajemnie do tego, żeby te materiały były dobrej jakości, żeby się dobrze klikały. Ponad czterysta pięćdziesiąt milionów wyświetleń treści na, na kanale Zero w trakcie ostatniego roku, więc naprawdę dobry wynik. No i jeszcze taka ciekawostka, Krzysztof Stanowski powiedział, że nie otrzymał żadnych pieniędzy od państwa czy od spółek Skarbu Państwa, ale jest otwarty na taką współpracę, więc gdyby te spółki były zainteresowane reklamą, to on jak najbardziej współpracę taką podjąć może. Nie będzie już Rocket Jobs jako głównego partnera, przynajmniej w pierwszej połowie roku. Tym głównym partnerem zostaje S F D.